To w tym miejscu urodziło się wielu mieszkańców naszego miasta. W minionym roku przyszło tu na świat blisko tysiąc maluchów. Pierwsze w tym roku dziecko w Mysłowickim Centrum Zdrowia pojawiło się na świecie pierwszego stycznia tuż po godzinie drugiej. W poprzednim roku maluchów urodziło się tu znacznie więcej niż w dwa tysiące dziewiętnastym.
W zeszłym roku urodziło się w Mysłowicach dziewięćset osiemdziesiąt siedem dzieci i to jest dwudziestoprocentowy wzrost w stosunku do poprzedniego roku, w którym urodziło się ponad siedemset dzieci. Dzieci, jak widać, chcą przyjść na świat niezależnie od pandemii. Jesteśmy jednym z nielicznych szpitali, który ani jeden dzień nie przerwało porodów. Poza tym dołożyliśmy wszelkich starań, żeby porody były rodzinne. W związku z powyższym e, mamy przyjeżdżały do Mysłowic z ościennych miast.
Do porodu w Mysłowicach zachęcają dobre warunki i personel.
Chodzi o, przede wszystkim o wanny porodowe. Jesteśmy w trakcie zakupu drugiej wanny porodowej. E, Jesteśmy liderem, można powiedzieć, w Polsce tych technik porodowych. Położne są od tego, żeby słuchać i doradzać paniom, jak mają ten uroczysty dzień przeżyć.
Nie wszyscy urodzeni w M C Z to mysłowiczanie, ale urodzonych tu czy w innych miastach przybyło przez rok w Mysłowicach i tak prawie tysiąc.
Zarejestrowaliśmy dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć urodzeń. To w porównaniu do roku dwa tysiące dziewiętnastego jest o sto trzydzieści urodzeń więcej. Dodam, że wśród nowych dzieci, które zostały, które się urodziły, ponad połowa, pięćset czterdzieści, to właśnie chłopcy.
Jakie imiona rodzice wybierali najczęściej?
Dla chłopców rodzice najczęściej wybierali imię Leon. Zostało ono zarejestrowane dwadzieścia osiem razy, ale powiem Państwu, że dużą popularnością wśród imion cieszyły się również takie imiona jak Filip, Maksymilian, Antoni czy też Jakub. Wśród dziewczynek prym wiodła w tym roku Hanna, zarejestrowana dwadzieścia pięć razy. Również wiele razy została zarejestrowana Julia, Lena, Laura, Emilia czy też Alicja.
Zdarzały się też niepospolite imiona jak Kassandra, Sofia, Jozue, Aaron, Kasjan, Liam czy Colin. W przypadku niektórych propozycji pracownicy Urzędu Stanu Cywilnego są jednak zmuszeni odmówić.
Wpłynął jeden wniosek o rejestrację noworodka, dla którego rodzice wybrali jako imię drugie imię Grunwald. Wysłaliśmy zapytanie do Rady Języka Polskiego, która wysłała nam, właśnie wystawiła opinię, że Grunwald jest nazwą miejscową. W związku z powyższym nazw miejscowych nie używamy zarówno jako imion pierwszych, czy też jako drugich, dlatego nie zostało to imię zarejestrowane i nadane dziecku.
Z popularnym czy też bardziej niecodziennym imieniem dzieciom i ich rodzicom życzymy wszystkiego dobrego w nowym roku.